Dzień dobry, witam serdecznie. Jesteśmy na Dolnym Śląsku, dokładnie w okolicach Wrocławia, gdzie chciałbym Państwu pokazać system grzewczy, który obsługuje budynek, który znajduje się za moimi plecami. Jest to budynek o łącznej powierzchni tysiąca metrów kwadratowych. W tym momencie ogrzewanych jest około trzystu pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Jest to szczególny system, jeżeli chodzi o naszą firmę, ponieważ jesteśmy jedyną firmą, która dokładnie taki system produkuje. Co to za system? Zapraszam ze mną, zaraz Państwu wszystko pokażę. A więc tak, zanim jeszcze wejdziemy do kotłowni, zanim Państwu pokażę system grzewczy budynku, chciałbym Państwu coś jeszcze pokazać na zewnątrz, ponieważ dostajemy wiele zapytań od naszych klientów, którzy mają zamontowane nasze kotły peletowe z serii BIOWIN, czy do swojego urządzenia mogą na przykład dołożyć pompę ciepła firmy Windhager, tak aby działało to w pełnej hybrydzie. Więc zanim wejdziemy do e, kotłowni, pokażę Państwu naszą jednostkę zewnętrzną i od razu odpowiadam na pytanie, tak można zamontować do kotła BIOWIN jednostkę pompy ciepła, aby działało to w pełnej hybrydzie. Przed Państwem Aerowin Classic o mocy ośmiu kilowatów. Jest to pompa firmy Windhager, która została tutaj zamontowana we wrześniu tego roku jako wspomaganie kotła peletowego, który znajduje się w kotłowni. A więc tak jak Państwu wspomniałem wcześniej, pompa ciepła jest połączona z kotłem peletowym, z którym działa w pełnej hybrydzie. Co mam na myśli mówiąc pełnej hybrydzie? A więc klient, który obsługuje urządzenie, wpisuje w menu kotła, w menu systemu hybrydowego, ile płaci za energię elektryczną, ile płaci za pelet i sam menadżer hybrydowy decyduje, która jednostka ma pracować, tak aby oszczędzać Państwa pieniądze. A więc przed Państwem nasz kocioł peletowy BIOWIN dwa Lite o mocy dwudziestu sześciu kilowatów. Kocioł tej wersji występuje ze zbiornikiem dwustukilogramowym. A jeżeli chodzi o kilka informacji dotyczących tego urządzenia i budynku, to kocioł został zamontowany w dwa tysiące dwudziestym roku, dokładnie w sierpniu, i od sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku do sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego kocioł zużył dziesięć ton paliwa.
Kocioł został zamontowany w dwa tysiące dwudziestym roku, pompa ciepła zaś została domontowana we wrześniu tego roku. Na chwilę obecną, mamy dzisiaj dwudziesty pierwszy grudzień, kocioł spalił półtorej tony peletu. A więc system hybrydowy uznał, iż w tych okresach przejściowych ekonomicznie jest uruchamiać jednostkę pompy ciepła. Jednym z wymogów gwarancyjnych w naszej firmie jest zamontowanie regulatora ciągu kominowego na przyłączu kominowym. Sam regulator ciągu ma za zadanie wyrównywać ciśnienie w kominie, tak aby było odpowiednie i aby urządzenie pracowało bezawaryjnie przez wiele lat. A więc w tym momencie system hybrydowy uznał, iż ekonomiczniej będzie załączyć pompę ciepła, która będzie ogrzewać ten budynek. A więc jak możecie Państwo zauważyć na wyświetlaczu, pompa ciepła pracuje z mocą siedemdziesiąt pięć procent. Na zewnątrz mamy trzy przecinek osiem stopnia Celsjusza, a pompa ciepła pracuje z C O P trzy przecinek siedem. A więc podsumowując, jeżeli jesteście Państwo naszym klientem i posiadacie nasz kocioł peletowy i chcecie Państwo dołożyć naszą jednostkę pompy ciepła, tak aby u Państwa również system wybierał najbardziej ekonomiczne źródło ciepła, chętnie przyjedziemy do Państwa i wykonamy ofertę oraz zapewnimy montaż przez naszego autoryzowanego dystrybutora. W całej Polsce mamy sieć dystrybutorów, a więc w każdym zakątku znajdziemy dla Państwa człowieka, który jest przez nas przeszkolony.